Serio? Teraz? Natalia uderzyła dłonią w kierownicę, kiedy jej samochód niespodziewanie zaczął szarpać i zatrzymał się w połowie skrzyżowania. Trąbienie z tyłu, krzywe spojrzenia, środek małego miasteczka i ona, kobieta w eleganckim płaszczu, z laptopem na tylnym siedzeniu i spotkaniem zaplanowanym za godzinę. Wcisnęła sprzęgło, spróbowała jeszcze raz, nic. Silnik zamilkł, jakby uznał, że dzisiejszy dzień nie należy do tych, w które warto pracować. Wysiadła ostrożnie, rozglądając się. Jesień była piękna, ale złośliwa, złote liście zlewały się z kałużami na jezdni, a chłodne powietrze przenikało przez cienkie rajstopy. Przez chwilę zastanawiała się, czy przekląć, czy płakać. Zamiast tego zadzwoniła. Dzień dobry, tutaj Natalia Mazur. Auto mi padło w centrum, nie rusza z miejsca. Możecie podesłać kogoś? Dyspozytor w warsztacie przy ulicy Kolejowej był lakoniczny, ale skuteczny. Mamy kogoś w okolicy. Powinien być za 10 minut. Proszę nie odpinać kabli i nie próbować sama, to może być alternator albo sterownik. Jasne, jasne. Poczekam. Westchnęła i schowała telefon do kieszeni. Stała teraz na środku skrzyżowania, trochę jak wyrzut sumienia dla innych kierowców, którzy musieli ją omijać z lewej. Po 12 minutach podjechał stary, nieco zmęczony dostawczak z logo Autospec, mobilna pomoc 24/7. Wysiadł z niego mężczyzna wysoki, lekko zgarbiony, o gęstych brwiach i dłoniach noszących ślady smaru, pracy i lat. Miał na sobie niebieski kombinezon, lekko przetarty na ramionach. Dobry. To pani dzwoniła? Zapytał, zerkając na rejestrację jej samochodu. Tak. Zgasł mi na światłach i nie chce odpalić. Mechanik skinął głową, otworzył maskę i nachylił się. Natalia stała obok, dygocząc lekko z zimna. Po chwili pochyliła się, pokazując palcem coś przy zbiorniku płynu chłodniczego. Nie jestem specjalistką, ale jak jechałam, coś pachniało dziwnie, spalenizną. Może to coś elektrycznego? Mężczyzna milczał. W jednej chwili, jakby w zawieszeniu, jego wzrok przesunął się z silnika na jej rękę. Jej rękaw płaszcza zsunął się lekko, odsłaniając bliznę. Długą, nierówną, ciągnącą się od nadgarstka aż do połowy przedramienia. Nie próbowała jej już ukrywać, ale nienawidziła tych chwil, kiedy ktoś ją zauważał. Zerknęła na niego. Patrzył. Zbyt długo. I coś w jego oczach, coś się zmieniło. Coś nie tak? Spytała. Otrząsnął się.
Nie, wszystko okej. Opuścił maskę. To przewód zapłonowy. Przecięty, jakby przetarł się o budowę. Miał pani szczęście, że zatrzymał się tutaj, a nie na trasie. To da się naprawić? Tak. Potrzebuję 10 minut. Mam część na aucie. Zajął się naprawą, nie patrząc już na nią, ale jego dłonie lekko drżały, gdy sięgał po klucz. Pracował szybko, ale w skupieniu, jakby próbował zagłuszyć myśli, które właśnie zaczęły krzyczeć. Natalia z boku sprawdzała pocztę na telefonie, ale kątem oka obserwowała, jak mężczyzna co jakiś czas zerka w jej stronę. W końcu wyprostował się i podał kluczyki. Gotowe. Można jechać. Ile jestem winna? Nic. Jak to? Spojrzał jej prosto w oczy. I znowu to spojrzenie. Zbyt długo, zbyt intensywnie. Nie trzeba. To po prostu. Przerwał. Proszę tylko uważać na te przewody. I na siebie. Natalia poczuła, że coś jest nie tak. Jakby ten człowiek wiedział o niej więcej, niż powinien. Ale nie miała czasu, spojrzała na zegarek. Dziękuję. Naprawdę. Wsiadła, odpaliła auto i odjechała. Nie wiedziała, że on długo jeszcze będzie stał w tym miejscu. Patrząc na miejsce, gdzie zniknęła. I ściskając w dłoni stary portfel z dziecięcym zdjęciem, wyblakłym od lat. Na nim była ona. Mała dziewczynka z opatrunkiem na ręce. Łukasz wrócił do warsztatu jak lunatyk. Zamiast zająć się kolejną interwencją, zamknął bramę na zasuwę i usiadł na starym, skrzypiącym taborecie przy biurku z rozsypującym się blatem. Wyciągnął z dolnej szuflady podniszczone pudełko po butach, takie jeszcze z czasów PRL-u, w którym trzymał garść rzeczy, których nigdy nie miał odwagi wyrzucić. Wśród kartek z dzieciństwa, kilku starych rysunków i listu od nieżyjącej matki leżała złożona na cztery fotografia. Odwinął ją ostrożnie. Dwójka dzieci w szpitalnych piżamkach, on i ona. Dziewczynka miała jasne włosy, krzywe grzywki i ogromne oczy. Trzymała go wtedy za rękę, choć ręka ta cała była owinięta bandażem. Obok łóżek strażak w czarnym mundurze z przybrudzonym kaskiem. To był ich dzień ocalenia. I zarazem dzień końca dzieciństwa. Oparcie, wrzątek, krzyk. To było ponad 20 lat temu.
Mieli wtedy 9 i 7 lat. On, Łukasz, chłopak z szóstego piętra bloku na przedmieściach. Ona, Natalia, z czwartego, córka nauczycielki i taksówkarza. Nie byli przyjaciółmi. Spotykali się na podwórku, grali w gumę, w kapsle, czasem wymieniali się Pokemonami. Ale tamtego dnia połączyło ich coś więcej niż sąsiedztwo. Ich rodziny znały się dobrze. Matki rozmawiały przy trzepaku. Razem narzekały na ceny prądu i długość kolejek do lekarza. Ale dzieci, dzieci widziały się tylko przelotnie. Do tamtej soboty. To była zima. Mróz, że szyby pękały. W ich klatce od tygodni nie działało ogrzewanie. Matka Łukasza gotowała wodę w wielkim garze, by chociaż trochę ogrzać pokój jego młodszej siostry. Natalia przyszła wtedy z notesem, chciała pokazać Łukaszowi nową piosenkę. Ale nie zdążyła wejść. Usłyszała, jak z wnętrza mieszkania dobiega dziecięcy płacz. Weszła sama. I wtedy gar z wrzątkiem, stojący na taborecie, zachwiał się. Mała dziewczynka potknęła się. Łukasz zamarł. Ale Natalia ruszyła. Złapała siostrę Łukasza, odciągnęła ją, pchając ręką naczynie w bok. Wrzątek chlusnął nie na dziewczynkę, ale na nią. Krzyk, który rozciął ciszę tamtego dnia, Łukasz pamiętał do dziś. Pamiętał wszystko. Straż, karetka, szpital. Ona była bohaterką. Ale potem zniknęła. Rodzina Natalii dostała przydział do mieszkania w innej dzielnicy. Taksówkarz, jej ojciec, został ranny w pracy. Mama dostała awans, przeniesiono ją służbowo. Natalia zniknęła z ich życia tak nagle, jak się pojawiła. Łukasz nie zdążył nawet jej podziękować. Jedyne, co mu zostało, to zdjęcie zrobione przez wolontariuszkę w szpitalu i opowieści mamy, która zawsze powtarzała: ta dziewczyna ocaliła ci siostrę. Nigdy tego nie zapomnij, Łukaszku. Kiedy więc dziś zobaczył tę bliznę, dokładnie w tym samym miejscu, gdzie wtedy lał się wrzątek, coś w nim pękło. Nie miał pewności. Ale serce zabiło szybciej niż kiedykolwiek. Gdy odjechała, sprawdził rejestrację, miała warszawskie blachy. Mazur. Natalia Mazur. Imię się zgadzało. Twarz, starsza, pewniejsza siebie, ale te oczy, te same oczy, które wtedy płakały na szpitalnym łóżku, bo bolało tak bardzo, że nie mogła nawet ścisnąć ręki pielęgniarki. Łukasz oparł głowę o dłonie. Czuł, jak wszystko wraca. Wstyd, że nie potrafił jej wtedy nawet odwiedzić w sali poparzeń.
Żal, że nie było go, gdy wyjeżdżali. A teraz los podsunął mu ją pod nos. I to on naprawiał jej samochód. To nie przypadek, pomyślał. To drugi oddech. Sięgnął po telefon. Wystukał numer do dyspozytorni. Adam? Zmiana planów. Weź resztę zleceń na dziś, dobra? Wszystko okej, Łukasz? Jeszcze nie wiem. Rozłączył się. A potem sięgnął po coś, czego nie dotykał od dawna. Starą kasetkę po listach matki. W środku kartka, którą Natalia kiedyś napisała jego siostrze. Bądź dzielna. Jesteś silna. Z literami nierównymi od bólu i opatrunków. Było coś jeszcze. Coś, czego nie powiedział nikomu. Nie tylko Natalia zniknęła wtedy. Po tamtym wypadku ojciec Łukasza, alkoholik, który pojawiał się i znikał, odszedł na dobre. Matka z trudem wiązała koniec z końcem. A on sam zamknął się w sobie. Zaczął się uczyć naprawiać wszystko, co się dało. Z początku po to, by nie płacić mechanikom. Potem z pasji. A na końcu z przekonania, że jedynym, na kim można polegać, jest się samym. Ale dziś poczuł coś innego. Może warto otworzyć drzwi z przeszłości. Czy Natalia go pamiętała? Czy kiedy spojrzała na jego twarz, poczuła choćby cień tamtej sali szpitalnej? Czy wiedziała, że ten milczący facet w kombinezonie to chłopiec z szóstego piętra? A jeśli nie? To może pora, by jej o tym przypomnieć. 2 dni później Natalia wróciła. Tym razem już nie laweta, nie zaskoczenie, tylko zwykła wizyta po odbiór auta. I może właśnie przez to Łukasz nie mógł spać całą noc. Warsztat pachniał smarem i kawą rozpuszczalną. Auto stało już wyczyszczone, świecące, z kartką naprawione do odbioru. Łukasz czekał, jakby miał zaraz wziąć udział w przesłuchaniu. Próbował ułożyć sobie w głowie, co powie. Ale wszystko brzmiało albo zbyt dramatycznie, albo zbyt banalnie. Kiedy otworzyły się drzwi i weszła, serce zabiło mu jak głuputki silnik bez świecy zapłonowej. Dzień dobry, uśmiechnęła się. Mam nadzieję, że nie zamordował mi pan samochodu? Jeszcze nie? Odparł z wymuszonym uśmiechem. Ale kusiło, nie powiem. Zaśmiała się. I to był ten sam śmiech. Trochę zachrypnięty, jakby spod chmury. Kawa? Jeśli to nie problem. Zaparzył dwie w papierowych kubkach. Usiadła na wysokim taborecie.
On oparł się o blat. Przez chwilę panowała cisza, którą przerywał jedynie szum czajnika i stukanie narzędzi z sąsiedniego boksu. Pamięta mnie pani? Zamarła. Odłożyła kubek. Spojrzała mu w oczy. A powinnam? Może. Może nie. Ale wyjął z szuflady złożone zdjęcie i położył na blacie. To my. Szpital. Oddział poparzeń. Wzięła zdjęcie. I wtedy zbladła. Blizna na jej ręce, ta, której nauczyła się ukrywać zegarkiem lub długim rękawem, jakby zadrżała. Łukasz, wyszeptała. Boże święty? To ja. Z szóstego piętra. Ten, co nie potrafił ci podziękować. Milczała. Oczy zrobiły się wilgotne. Przecież ja myślałam, że nigdy cię już nie spotkam. A ja żyłem z myślą, że kiedyś ci wszystko powiem. Ale nie wiedziałem, gdzie jesteś. Nikt nie wiedział. Przeniesieli nas wtedy z dnia na dzień. Tata zachorował, mama dostała propozycję pracy w Warszawie. Ja nie zdążyłam się nawet pożegnać. Łukasz odwrócił wzrok. Wiesz, co sobie obiecałem? Że jak cię kiedyś spotkam, to nie będę już tym dzieciakiem, który stoi jak kołek, gdy ktoś go ratuje. Że powiem, dziękuję. Za siostrę. Za to, że byłaś szybsza niż ja. Natalia położyła rękę na jego dłoni. Po raz pierwszy od tylu lat ich skóra znów się dotknęła. A ja przez całe życie bałam się tej blizny. Ale dziś cieszę się, że ją mam. Dlaczego? Bo ona przypomina mi, że wtedy zrobiłam coś dobrego. A teraz, patrząc na ciebie, wiem, że było warto. Po chwili wyszli przed warsztat. Był chłodny jesienny dzień. Na drzewach liście tańczyły ostatni raz, zanim przykryje je listopadowa mgła. Łukasz otworzył jej drzwi auta. Ale ona nie wsiadła. Nie wiem, czy powinnam to mówić, ale zaczęła. Czy ty jesteś sam? Aż tak to po mnie widać? Po oczach. Po tym, jak długo patrzysz, zanim coś powiesz. Uśmiechnął się gorzko. Nigdy nie byłem dobry w relacjach. Po śmierci mamy, po wyjeździe ojca, wszystko było na mojej głowie. Warsztat, siostra, dom. Potem ona wyjechała do Norwegii. A ja zostałem tu. Wśród rur i oleju. Natalia oparła się o samochód. Ja też zostałam. W innym sensie.
W wiecznym biegu. Praca, awanse, gonitwa. Ale wiesz, nic nie daje takiego spokoju jak rozmowa z kimś, kto kiedyś widział cię w piżamce z Kubusiem Puchatkiem. Roześmiali się. Ten śmiech był inny. Prawdziwy. Jakby czas odwinął się wstecz. Miesiąc później. Natalia zaprosiła go na kolację do Warszawy. Restauracja na dachu. Widok na Wisłę. Kelnerzy w białych rękawiczkach, menu bez cen. Łukasz czuł się jak przybysz z innej planety, ale Natalia nie spuszczała z niego wzroku. Wiesz, że ta blizna ściągnęła mnie do ciebie? Serio? Tak. Właściwie to... Jechałam zupełnie gdzie indziej. Ale coś mnie ciągnęło przez te rejony. Tamten zakręt, ten pechowy korek, to był przypadek. Ale też nie był. Jak to? Moja mama umierała 2 miesiące temu. Powiedziała mi wtedy coś, co zapamiętam na zawsze. Jeśli w życiu chociaż raz uratowałaś kogoś, zasługujesz na to, żeby i ktoś kiedyś uratował ciebie. Zamilkli. A potem Natalia sięgnęła do torebki i podała mu dokument. Co to? Moje mieszkanie. Właśnie wystawiłam je na sprzedaż. Przenoszę się do mniejszego miasta. Do domu z ogrodem. Do miejsca, gdzie nie słychać tylko klaksonów. I gdzie być może ktoś będzie potrafił naprawić nie tylko auto. Łukasz przez chwilę nie oddychał. Natalia, to ty mnie uratowałaś drugi raz. Może tym razem uratujemy się nawzajem.
Dziękujemy za wysłuchanie tej historii. Jeśli poruszyła Cię choć trochę, zostaw po sobie ślad. Napisz komentarz, daj lajka, to pomaga nam tworzyć kolejne opowieści. Do usłyszenia w kolejnym materiale od Oblicza Codzienności.